Cześć, witajcie. Dziś mam dzień zakupów. Dzień zakupów, które zamawiałam sobie online. Jest fatalna pogoda, mamy końcówkę lata i po prostu jest jak wczesną, późną jesienią, generalnie jesienią. Niestety jest brzydko, szaro, ponuro i zupełnie nie chciało mi się jechać do Lidla albo do Biedronki na zakupy, więc zamówiłam sobie zakupy do domu. Dla mnie to jest też dobra okazja na to, aby uzupełnić sobie zapas takich rzeczy, których normalnie w Lidlu bym nie kupiła. Na przykład my uwielbiamy te migdały w płatkach. Kupuję też tej marki orzechy nerkowca. Wiem, że Lidl też ma orzeszki i są całkiem smaczne, ale akurat my sobie już upatrzyliśmy te. Tak, Karolek mi tutaj podpowiada, że mama kupiła też tofu. Bardzo często pytacie mnie o to, jakie tofu marynowane polecam. Tak więc ja bardzo, bardzo polecam te dwa. One są super, żeby je upiec w piekarniku albo zrobić...
Mamusiu.
Mamusiu, tak, tutaj <laughs> mamy jeszcze tofu naturalne dla dzieci. Te dwa uwielbiam ja. To lubią dzieci w postaci kluseczek albo pasty kanapkowej. Zrobiłam zakupy za mniej więcej 350 zł. Całkiem sporo udało mi się kupić, udało mi się parę rzeczy upolować w promocji. Mamy dużo warzyw. Co, Karolku? Gdzie kubka? Kubka zakupów, tak? Bardzo dużą kubkę zakupów mamy. A co jeszcze fajnego kupiłam? Kupiłam, słuchajcie, symbol niestety kończącego się lata i nadchodzącej jesieni, czyli kupiłam dynię.
To.
Tak? Ja się cieszę w sumie.
Mamusiu.
Tak, kochanie, kupiliśmy też maślankę. Tak. <laughs> I suszone pomidory. Tak, właśnie, o. Suszone pomidory i mleczko, tak? Owsiane. <laughs> Suszone pomidory to jest coś, co ja bardzo lubię kupować właśnie przez internet, bo te są moim zdaniem najsmaczniejsze.
Mamo.
Taki zapas pomidorów wystarczy nam mniej więcej na miesiąc. Wracając do dyni, dynia to jest jedyny powód, dla którego akceptuję jesień. Jeżeli lubicie dynię, to na pewno wiecie, o czym mówię, natomiast jeżeli nie lubicie dyni, dobrze, kochanie, mleko owsiane.
Mało to.
Natomiast jeśli nie lubicie dyni, to koniecznie zapoznajcie się z moimi przepisami na dynię. Na moim blogu jest ich cała masa i mam też e-booka, <laughs> który traktuje tylko o dyni i jest tam Teraz nie pamiętam, około 30 przepisów na dynię.
To też.
W każdym razie zostawiam Wam link do niego. Ale dzisiaj nie o dyni. Dzisiaj w związku z tym, że mamy sezon na cukinię, to będziemy robić zapiekankę cukiniową. Przyznam szczerze, że nigdy jeszcze nie robiłam zapiekanki cukiniowej, ale ostatnio, jak byliśmy na wakacjach, to w restauracji jadłam przepyszną zapiekankę cukiniową i postanowiłam ją sobie odtworzyć. Więc mam zapas cukinii, spróbujemy to dzisiaj zrobić, ale najpierw muszę uprzątnąć kuchnię, tak żeby w ogóle mieć miejsce. Mam nadzieję, że Karol pozwoli mi dzisiaj ugotować, bo jest ze mną w domu. Na pewno <laughs> zrobimy to po południu, bo teraz uciekamy. Dobrze, to mleczko masz, tak? Zaraz uciekamy na spacer, oby tylko nie padało. Dobra, zabieramy się za zrobienie tej zapiekanki. Mam tutaj kilo 200 cukinii, ale jak im poobcinam te końcówki, to na pewno wyjdzie około kilograma. Żeby sobie ułatwić pracę, zetrę cukinię w malakserze. Ale tak naprawdę można to zrobić na dowolnej tarce o dużych oczkach. Cukinii nie obieram, ja ją bardzo dokładnie umyłam. Zostawiam skórkę tak, żeby w zapiekance widać było kolorki żółty, zielony. Dzięki temu będzie ona, mam nadzieję, ciekawsza. Dobra. Cukinia starta, teraz marcheweczki. Marchewki obrałam, mam tutaj dwie dosyć małe marchewki. Dobrze. Marchewki mamy i teraz jedną cebulę. W wielu przepisach widziałam także dodatek ziemniaków, ale ja akurat ziemniaków dodawać nie będę. Spróbujemy zrobić wersję bez ziemniaków. Zgarniam sobie do miski tą wierzchnią warstwę, w której jest marchewka i cebulka. Dobrze. A teraz cukinię będę musiała bardzo dokładnie odcisnąć.
Zdecydowanie nie doszacowałam ilości składników, więc zmieniam sobie miskę na zdecydowanie większą, bo w tej to mi się niestety niewiele zmieści. Więc przekładam całość do miski. I teraz tak, a to mi się przyda jeszcze. Żeby to się nam związało i się zapiekanka nie rozpadała, potrzeba czegoś mocno sklejającego. Ja dodam 3 jajka. Ale z tego, co wyczytałam w internecie, podobno można jajka zamienić także na siemię lniane. Takie siemię zmielone, wymieszane z gorącą wodą, ono wtedy ma taką śluzowatą, klejącą konsystencję. Z tym, że no, trzeba brać pod uwagę, że troszeczkę zmieni to na pewno smak i strukturę zapiekanki. Ale jeżeli ktoś ma alergię na białka, jajka kurzego, to jak najbardziej tak. Ewentualnie można próbować z jajkami przepiórczymi, które mniej uczulają i wtedy jedno jajko kurze to jest mniej więcej 3-4 jajeczka przepiórcze, więc tak naprawdę trzeba byłoby mieć ich tutaj 10. Dobra. Rozbijamy i hop. Zdecydowanie polecam Wam tego typu sposób na rozbijanie jajek i dodawanie ich do ciasta bądź jakiejkolwiek innej masy, dlatego że mi się kiedyś zdarzyło robić placki ziemniaczane. Już miałam wszystko gotowe i ostatnie jajko niestety było zepsute, a wbiłam je bezpośrednio do miski. I niestety cała zawartość miski musiała wylądować w śmietniku. Te odgłosy z tyłu to jest Karol, który bawi się sam w pokoju i niech tak zostanie. Dobrze, mieszam sobie to teraz. No i tak naprawdę ostatni element, który ma za zadanie zagęścić ciasto i także wpłynąć na to, żeby ono było w miarę zwarte, to jest gluten. <laughs> Ja dodam pół na pół bułkę tartą i kaszę manną. Więc tak, daję tutaj 1/3 szklanki, więcej nie mam, a nie będę otwierać nowego opakowania, kaszy manny. I mam bułkę tartą, którą też muszę zużyć, która u mnie... Co, kochanie? Ale dlaczego książeczkę tu przyniosłeś? Ona się pobrudzi, zabierz ją stąd. Co?
No i tak mniej więcej 2/3 bułki tartej. I teraz przyprawy.
Mamo, proszę.
Dobrze, dziękuję Karolku, ale książkę odkładamy. Pieprz. Cukinia jest dosyć nijaka w smaku, jeśli mogę tak powiedzieć. Ona jest bardzo dobra, dobrze doprawiona. Więc właśnie dajemy tutaj pieprz.
To nie.
Co, kochanie?
To nie.
Dajemy sól. No nie, no moreli nie dajemy, kochanie. Możesz sobie zjeść morelę. Dam tak mniej więcej pół łyżeczki gałki muszkatołowej. Łyżeczkę czosnku. Co tam masz? Figę, ale figi nie dajemy, kochanie. I dam...
Słodka jest.
Słodka jest figa. Dam tak mniej więcej 1/3, to jest daktyl.
To?
1/3 kminu rzymskiego i na sam koniec kurkuma. Kurkuma dla pięknego koloru. O tak, z pół łyżki, pół łyżeczki takie solidne. I teraz jeszcze jedna rzecz, której zapomniałam wcześniej. Tłuszcz.
To? Słodka jest.
Słodka jest, tak? Tak mniej więcej 50 ml oleju. I teraz to sobie wszystko mieszam. I chyba ponownie nie doszacowałam ilości składników, bo wydaje mi się, że trzeba będzie wziąć.
To? To.
To jest daktyl, ale nie zjedz wszystkiego, co?
Tak ja.
Tak wiesz? Trzeba będzie to wszystko wymieszać i przełożyć do formy do pieczenia. Nie wiem, czy nie więcej jeszcze tej bułki tartej. Zaraz to ocenimy.
To?
Więc teraz tak, to sobie odkładam, bo już mam tutaj za dużo gratów. No i teraz tak, zastanawiałam się, w czym to upiec. Ale to chyba będzie trochę za małe. Tak coś mi się wydaje. Może w tym spróbujemy. Więc teraz tak, żeby mi się to nie przykleiło, to ja zacznę przede wszystkim od nastawienia piekarnika. Więc góra, dół, 200 stopni sobie damy. I teraz tak, wylewam troszkę oleju.
Olej muszę bardzo dokładnie rozsmarować po całej powierzchni i po bokach. To jest też bardzo ważne, żeby zapiekanka nam się nie przykleiła do formy. I teraz to wszystko wysypię sobie odrobiną bułki tartej. Także po bokach.
Okej.
Nadmiar sobie wsypiemy do ciasta. O! I tak przygotowaną formę wykładam teraz ciastem na zapiekankę.
Jasne.
Co jeszcze?
Bolary.
Ale wydaje mi się, że to ciasto troszeczkę więcej bułki potrzebuje, więc tak minimalnie jeszcze z jedną, dwie łyżki sobie tutaj dosypię i to wymieszam.
Mam ból.
Co, kochanie? Robimy zapiekankę z cukinii, wiesz? Lubisz cukinię, nie? Czy nie, Karolku? Dobra. No i oczywiście forma jest za mała. <laughs> Tak jak przypuszczałam. Ale, żeby nie wyrzucać tego ciasta, to ja skorzystam, może jeszcze troszeczkę tutaj dołożę, skorzystam z takich małych foremek do pieczenia, które mamy tutaj w szafie. Myślę, że będzie dobra.
Dobra?
Dobra. I mama się pochlapała tym olejem. Widzisz? Pochlapałam sobie spodnie. Trudno. Widzisz, jaka zapiekaneczka będzie?
B.
<laughs> W takim pojemniczku małym.
Dużo.
Dużo? Tak, jest dużo nałożone. A resztę sobie dołożymy do tej formy. Hop.
Dużo, mamo.
Tak, jest, Karolku, bardzo dużo. No i to tyle. Zapiekankę będziemy piec, myślę, że spokojnie, ale kochanie, to jest brudne.
Nie.
Spokojnie, to jest od oleju to jest brudne, więc uważaj. Myślę, że zapiekankę spokojnie 45 minut będziemy musieli piec, tak żeby ona się równomiernie upiekła i nie była surowa w środku. Wygląda to mniej więcej tak. Ale ty, Karol, to jest olej. Co ty zjadasz? Co? Co ty zjadasz? To olej, nie jedz tego.
No dobrze, jesteśmy już po spacerze z Karolkiem. Moja zapiekanka już ostygła i powiem Wam, że tak jak bałam się tego, że konsystencja jest taka zbyt płynna, kiedy ona była gorąca, tak teraz jest twarda, ale mięciutka w środku i taka jak trzeba. Idealna. A skąd to wiem? <laughs> Stąd. To był świetny pomysł zrobić małą wersję, bo powiem Wam, że zjadłam. <laughs> Że zjadłam i że ona jest naprawdę, jak sobie zobaczycie, jak ją tutaj wyciągnę stąd. W środku jest wilgotna, ale nie mokra. Nie jest też sucha i taka wiórowata, tylko po prostu jest, no, jest warzywną zapiekanką. W każdym razie spodziewajcie się, że przepis będzie zamieszczony w opisie tego filmu, taki bardzo dokładny przepis z bloga i spokojnie możecie działać z tymi proporcjami, które opisałam Wam wcześniej podczas gotowania. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie mój kanał, zaglądajcie na mój Instagram i na mojego vloga koniecznie, gdzie znajdziecie całą masę fajnych przepisów. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!